Czy to podczas streamowania, czy pod niektórymi filmami spotykam się z pytaniami: Ej Sizu, a jak ty to zrobiłeś, że masz to koło mountów i te inne addony? Jak to zainstalować, co to jest? I oczywiście mógłbym odesłać do filmu o Radialu, ale po co, skoro jest lepszy sposób na instalowanie addonów do Guild Wars 2? Witam bardzo serdecznie w poradniku do Addon Managera, czyli aplikacji, która ułatwi Ci instalowanie addonów. Serdecznie zapraszam. Na wstępie chciałbym tylko zaznaczyć pewną kwestię, jeżeli chodzi o addony. Wszelkie ArcDPS-y czy Radiale, czy też inne addony, które są popularne, powiedzmy, że są legalne. I dlaczego to zwątpienie w głosie? Ponieważ ArenaNet ma do addonów dość chłodny stosunek. Niby nie banują za używanie, pod warunkiem, że dane addony nie ingerują w grę, czytaj nie niszczą gry, nie nadpisują jej, ani nie dają przewagi użytkownikom. Jednak też addonów oficjalnie nie popierają. Po prostu przymykają oko, skoro i tak owe addony nie szkodzą grze. Więc grać z tymi najbardziej znanymi addonami możecie i bana nie powinniście dostać. Wiele osób takich addonów używa, w tym i ja, i jakoś moje konto się trzyma przez te wszystkie lata. Dodatkowo sporo osób nawet z zagranicznego YouTube'a promuje owe addony, czy po prostu ich używa, także możecie czuć się bezpieczni. Więc skoro już wiecie, jak to wygląda oficjalnie i mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że powiedziałem tą formułkę, możecie sami podjąć decyzję, czy oglądacie dalej, czy jednak nie. Dobrze, dzisiaj zajmiemy się instalacją Addon Managera, a w nim Radiala oraz ArcDPS-a. Nie będzie to poradnik tłumaczący każdy klawisz i każdą opcję, jaka w owych addonach się znajduje, bo takich materiałów jest aż nadto. Dziś skupimy się na podstawach, czyli jak to zainstalować oraz jak sprawić, by działało. Radial służy do tworzenia menu kołowego mountów, a ArcDPS mierzy to, ile obrażeń zadajecie wy oraz osoby w waszej drużynie bądź składzie. By pobrać naszego menadżera, wpisujecie w Google Addon Manager. Powinna wam wyskoczyć strona prowadząca do GitHuba. Wchodzicie w nią z wyszukiwarki lub za pomocą linku z opisu. Gdy znajdziecie się na stronie, spójrzcie w prawo. Tam też powinniście znaleźć napis Releases z najnowszą wersją owego addona. Na ten moment jest to 1.4.5. Klikacie owy napis, to was przekieruje na kolejną stronę. Tam klikacie gw2 UOAOM i pobieracie aplikację. Gdy pobierzecie spakowaną paczkę, wchodzicie do folderu z zainstalowaną grą. I tutaj bardzo ważna sprawa, tak samo to działa w wersji Steam, jak i zwykłej. Tworzycie tam folder Addon Manager i wklejacie owy spakowany plik. Wypakowujecie i uruchamiacie launcher. I teraz tak, wybieracie z listy addonów to, co chcecie zainstalować. Na potrzeby tego poradnika będzie to ArcDPS oraz Radial Mount. Na dole w sekcji wyboru ścieżki instalacji wybieracie miejsce zainstalowania Guild Wars 2. Czasami gdyby to nie zadziałało, możecie spróbować zmienić ścieżkę, idąc nią trochę dalej do bin 64.
Następnie klikacie Install i czekacie na zainstalowanie addonów. Jeżeli wszystko zrobiło się bez przeszkód, wychodzicie z menadżera i wchodzicie do gry. Po uruchomieniu gry wyświetlą Wam się dwa okienka. Wielkie niebieskie od Radiala oraz małe ciemne od Arka. Radiala wyłączamy i zajmiemy się na ten moment Arc DPS-em. Nie będę tłumaczył każdej najmniejszej funkcji, bardziej zajmiemy się kilkoma głównymi oraz takimi opcjami, które faktycznie pomogą Wam go w ogóle uruchomić i ogólnie ustawić. By móc go przywołać oraz wyłączyć, klikamy Alt Shift T. Klikacie Area Stats i tak na dobrą sprawę macie ustawionego, uruchomionego Arc DPS-a. Następnie wyłączacie okno i wchodzicie na dowolną postać. Po wejściu na postać pojawi Wam się okienko z Waszą nazwą postaci. Możecie je swobodnie przekładać z miejsca na miejsce, tam gdzie jest Wam po prostu wygodnie. Lista osób wyświetlanych w addonie będzie się powiększać wraz ze wstąpieniem do party lub składu. By mieć na przykład więcej opcji jak sprawdzenie heala czy alaka, musicie pobrać rozszerzenie do Arc DPS-a, które także znajduje się w Addon Managerze. Jednak w temacie Arka to nie wszystko, ponieważ mamy w nim kilka innych ciekawych opcji, jak na przykład włączenie wyświetlania własnych boonów, włączenie własnych statystyk, jak i na przykład Metrics, który wyświetla wasz FPS oraz ping. Dobrze, ale co z Radialem? By go uruchomić, klikacie Alt Shift M. Tutaj przydadzą Wam się opcje gry, ponieważ będziemy musieli je po prostu przepisać. Więc zróbmy trochę miejsca na ekranie. W opcjach schodzicie do mountów i tutaj zaczyna się zabawa, ponieważ musicie przypisać do Radiala te same klawisze, które są przypisane w opcjach do mountów. Czyli Raptora macie na przykład pod teoretycznie X-em, no to w Radialu także musi to być X. Dobrze, po przypisaniu schodzicie niżej do zakładki Keybinds i tutaj wybieracie, czy chcecie, by okno mountów było zawsze pośrodku ekranu, co serdecznie polecam, czy tam, gdzie jest aktualnie mysz. Wybieracie, pod jakim klawiszem chcecie mieć otwieranie koła wyboru mountów i schodzicie niżej, by troszkę je zwiększyć, bo w swojej podstawowej wersji, w mojej opinii, jest troszkę za małe. Ja zazwyczaj używam okolic 1,75, jest wtedy na tyle duże, że łatwo trafić, jeżeli gdzieś się śpieszycie, ale też nie zasłania całego ekranu. Wychodzicie z opcji radiala i teraz powinniście móc wywołać owe koło mountów. Ciekawostka, jeżeli często komanderujecie, podobnie możecie zrobić z markerami, ale tego już pokazywać nie będę, bo działa to tak samo jak mounty. Podobnie sytuacja ma się z novelties, też możecie je przypisać, wszystko działa analogicznie do mountów. Ważna sprawa, nie jestem autorem Addon Managera, także jeżeli mielibyście jakieś problemy z instalacją bądź inne problemy, zachęcam wejść na GitHuba i tam poszukać odpowiedzi. Najlepiej mówię u źródła. Ja tylko pokazuję, że taka opcja istnieje i można jej użyć, więc jeżeli macie problemy, lepiej zgłosić się do osób, które po prostu tego Addon Managera tworzą. A jeżeli wy macie jakieś informacje o Addon Managerze, Radialu bądź ArcDPS-ie, o których nie powiedziałem, a możliwe, że tak się stało, No to zachęcam napisać w komentarzu, zawsze takie wiadomości pomogą nowym bądź powracającym graczom. Także z taką dawką informacji tutaj, jak i prawdopodobnie w komentarzach, wydaje mi się, że powinniście móc zainstalować addon managera, a wraz z nim inne modyfikacje do gry. Mam nadzieję, że film był pomocny i sprawi, że wasze granie w Guild Wars 2 będzie jeszcze przyjemniejsze. Zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz suba, jeżeli dalej tego nie robicie. Was to nic nie kosztuje, a kanałowi pozwala się rozwijać. Zapraszam także na Twitcha, gdzie streamuję różne gry, nie tylko Guild Warsa, choć ostatnio ładnie równo idziemy z Daily Guild Warsowym. Link w opisie materiału do Twitcha. Mówi do was Sizu, hej!